Chciałem wam pokazać, gdzie ja dzisiaj śpię. Jak ten teren wygląda. Tu, o, patrzcie. Stoi samochód. To znalazłem na Parking for Night. 17 km jechałem, żeby tutaj znaleźć to miejsce. Jestem bardzo szczęśliwy, bo jest bardzo fajne, spokojne miejsce. Nikogo nie ma, mogę robić sobie tu, co chcę i to mi się podoba. Zobaczcie, tu ludzie chodzą, spacerują. Tu ktoś ognisko robił. O. Także, moi drodzy, będzie dzisiaj spanko tutaj. Tylko coś wam powiem. Tu mi zaniknie, nie mam internetu, nie ma Wi-Fi, <laughs> nie ma połączenia. Bez internetu jestem, bez niczego. Ciemno się zrobi, kładę się i śpię. Patrzcie, jaka tam fajna góra jest. Witam Was, kochani. Sam nie mogę uwierzyć, że jestem tu po raz trzeci. Jestem teraz, wiecie gdzie? Naprawdę. Ciężko uwierzyć. Ale ja jestem w Latinie. Miasto jeszcze raz. Latina. Kto był ze mną? Kto był? Niech patrzy i przypomina sobie. Ratusz w Latinie? Sam nie mogę uwierzyć, że tu jestem trzeci raz już. Pierwszy raz, jak emigrowałem, 2 lata temu tu byłem. No i teraz przejazdem. Tutaj nic się nie zmienia na tym rynku. Całe miasto, nie wiem, już nie pamiętam, dużo ulic tutaj.
No i ostatni rzut na ratusz, na Latinę. Latina, Latina. Miasto moich wspomnień. Moich największych marzeń.
Jak zwykle upał nie do zniesienia tu jest. Nie pamiętam, ale gdzieś tu na rogu piłem kawę. Może tu na... Nie, to nie było tu. Zaraz będę miał ten kawka w Latinie, a i dalej zobaczymy, co pokaże podróż. Gdzie mnie poniesie, nie wiem. Kierunek północ, no to na pewno. Włoch oczywiście i później dalej w lewo. Posiedziałoby się jeszcze troszkę tutaj, no ale cóż. Czas goni. A tu wam pokażę, jak to wygląda. Kawiarnia, jak każda inna. A wiecie, że ja nie pamiętam tego parku. Naprawdę.
No dobra. Park jak był, tak jest.